Cześć, mam na imię Karolina, a ten kanał nazywa się Kalaktyka. W dzisiejszym odcinku opowiem o zbliżającym się nowiu w znaku Bliźniąt. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, co niesie ze sobą kolejne spotkanie Słońca i Księżyca, koniecznie zostań ze mną kolejne kilkanaście minut. Zanim przejdę do analizy kosmogramu tego nowiu, chcę Was serdecznie zaprosić do konsultacji indywidualnych. Astrologia pozwoliła mi lepiej zrozumieć siebie, moje potencjały i moje ograniczenia. Odpowiedziała na pytanie dotyczące przeszłości, pozwoliła zrozumieć, dlaczego pewne sytuacje powtarzały się w moim życiu cyklicznie, a dodatkowo odpowiedziała na pytanie, w którą stronę chcę zmierzać i dlaczego do tej pory wybierałam tak, jak wybierałam oraz przede wszystkim, jak to zmienić. Astrologia pozwala zrozumieć nie tylko siebie samego, ale także ludzi wokół nas, otaczającą nas rzeczywistość. Jeżeli czujesz, że taka konsultacja jest dla Ciebie, to serdecznie zapraszam. Wiem, że analiza kosmogramu urodzeniowego może przynieść wiele odpowiedzi na nurtujące nas pytania, dać wiele wskazówek, dzięki którym zarówno to, co wewnątrz nas, ale także to, co na zewnątrz, to, co tworzymy, nasze relacje, związki, partnerstwa, życie zawodowe, pasje mają szansę układać się lepiej, mają szansę układać się tak, jak tego naprawdę chcemy. Ostatnia pełnia w znaku Strzelca pomogła nam sobie przypomnieć, jak ważna jest nasza wizja, jak ważny jest nasz cel, jak ważna jest autentyczność. Teraz czas na nowy cykl księżycowy, który tym razem otwiera spotkanie Słońca i Księżyca w znaku powietrznych Bliźniąt. Słońce i Księżyc spotykają się 6 czerwca o godzinie 14:37 dla Warszawy w sektorze Bliźniąt w dziewiątym domu kosmogramu, a więc w sektorze Strzelca. Jowiszowy pierwiastek jest więc nadal mocno aktywny, tym bardziej, że światła tego horoskopu znajdują się dodatkowo w duadzie Strzelca. Kiedy Słońce i Księżyc spotykają się w znaku powietrznych Bliźniąt, będziemy rozmawiać, będziemy się wymieniać, będziemy się uczyć, co jest dodatkowo wzmocnione poprzez koniunkcję Wenus do świateł w czasie tego nowiu. Wenus, planeta miłości, kreatywności, bogactwa, dobrobytu, To też właśnie oznacza, że komunikacja, spotkania, edukacja, relacje, partnerstwa, romanse w tym czasie sprawią nam nadzwyczajnie dużo przyjemności oraz że z tych spotkań, rozmów, szeroko pojętej wymiany mogą narodzić się nowe relacje, zarówno biznesowe, jak i partnerskie. Ale także, że ta wymiana właśnie może nas w jakiś sposób po prostu wzbogacić. W związku z tym, że zarówno Merkury, jak i światła, ale także Jowisz i Wenus w czasie tego nowiu znajdują się w Bliźniętach, nasze połączenie z naszym intelektem będzie wyjątkowo silne w tym czasie. Dzięki tej powietrznej wymianie będziemy mogli poszerzyć swoje poglądy. Dzięki tej wymianie otworzymy się na to, co nowe, na to, co przychodzi do nas z zewnątrz. O tym mówi położenie większości planet po prawej stronie kosmogramu, że te rozmowy, te interakcje mogą nas nie tylko cieszyć, sprawiać przyjemność, ale także w związku z tym, że Wenus jest odpowiedzialna za zasoby, mogą przynieść nam korzyści materialne. W każdym razie, że te powietrzne dywagacje, w cudzysłowie, mogą nas wzbogacić. Zarówno nasze potrzeby emocjonalne, jak i nasze działania nakierowane będą na to, żeby poprzez zdobywanie nowych informacji, kontakty z ludźmi poszerzać swoje horyzonty. To czas, kiedy możemy częściej wyjeżdżać zarówno prywatnie, jak i służbowo. Dzielić się z innymi tym, co my wiemy, ale też z chęcią dowiedzieć się, co mają nam do powiedzenia inni, a tym samym dzięki temu czerpać informacje zarówno o innych, o tym, co nas otacza, ale także o sobie. Analizując to, jak ja się mam w stosunku do tego, co usłyszałem od kogoś innego. Dzięki wymianie to inni mogą dowiedzieć się czegoś o nas. Dzięki wymianie możemy zrozumieć, że podróże kształcą. I to nie tylko te geograficzne, ale także te intelektualne. Że podróżą jest też rozmowa dwóch osób, która może prowadzić do ciekawych wniosków, do błyskotliwych pomysłów, zupełnie nowych idei, zupełnie nowych poglądów oraz do świeższego spojrzenia na siebie samego i otaczającą nas rzeczywistość. Że może wcale nie trzeba wyjeżdżać na drugi koniec świata, żeby porozmawiać z kimś, z kim rozmowa sprawi nam przyjemność. Że może w drodze do poszukiwania siebie samego, swojego spojrzenia na siebie, na świat, wystarczy wymienić myśli z kimś innym. Jak bardzo rozmowa może poszerzać nasze perspektywy? Jak bardzo w kontakcie z kimś, z drugim człowiekiem możemy zrozumieć swoje własne cele, ideały, marzenia.
Jak bardzo ludzie różnią się od siebie? Czy jest miejsce na różnorodność w moim życiu? Czy kilka idei naraz może istnieć jednocześnie? W tym czasie przychodzić do nas może także więcej informacji, które możemy w lukratywny sposób dla nas wykorzystać. Czy to intelektualnie, mentalnie, czy materialnie. Jowisz w Bliźniętach przynosi szczęśliwe zbiegi okoliczności, sprowadza do nas relacje, które nas wzbogacają, ale też takie, które pojawiają się w naszym życiu tylko na chwilę, przynosząc nam jakąś ważną wiadomość o nas samych, <clears throat> o relacjach, które wzbogacają nasz światopogląd. Intelektualna wymiana, logiczne myślenie to to, co będzie miało znaczenie w tym czasie. Chodzi zarówno o tworzenie nowych relacji z innymi, jak i o zupełnie nową relację z samym sobą. Łatwiej nam będzie w tym czasie adoptować się do nowych okoliczności. Możemy chętniej uczyć się nowych języków, otwierać się na nowe projekty, wyzwania, kursy, szkolenia, podnosić nasze kwalifikacje, ale także wyjść z tym, co my mamy do powiedzenia, do nauczenia, do świata. Sami na przykład organizując jakiś kurs, szkolenie, wyjazd. Także kontakty z rodzeństwem, sąsiadami, ludźmi z najbliższego otoczenia mogą ulec w tym czasie intensyfikacji. To dobry czas na poznawanie nowych ludzi, na wyjścia, na spotkania z ludźmi, którzy teoretycznie nawet głoszą zupełnie inne od naszych poglądy. W tym czasie mogą dochodzić do nas także różne informacje ze świata. Warto jednak zwrócić uwagę na to, żeby w dobie tak wielu napływających informacji, tak wielu kontaktów się nie rozpraszać, ponieważ w tym czasie może się dosyć dużo dziać. Żeby pamiętać przede wszystkim o swoim celu, o swoich standardach, o swoich marzeniach, o swoich celach i nie godzić się na mniej niż zasługujemy, na mniej niż pragniemy, na mniej niż głosi nasza wizja. Tylko dlatego, że jest tak wiele, tak różnie, tak ciekawie, tak miło na wyciągnięcie ręki. Kwadratura Saturna w Rybach do świateł zwraca właśnie uwagę na ten aspekt. Mówi też o tym, że to, jak wiele dzieje się dookoła nas, nie powinno wpływać na połączenie z samym sobą. Warto w tym czasie zwrócić uwagę na to, aby codziennie poświęcać czas sobie, poświęcać czas na połączenie ze sobą, nie tracąc z oczu naszej wizji, naszych marzeń, naszych wyobrażeń, nie gubiąc tej najważniejszej informacji w tym powietrznym nowiu.
Tej najważniejszej informacji, która płynie z wnętrza. Aspekt ten może także oznaczać, że autorytety w naszym życiu codziennym, w pracy, ludzie, którym podlegamy, od których jesteśmy w jakiś sposób zależni, niekoniecznie będą aprobować wszystko to, co z entuzjazmem głosimy i czym się dzielimy w tym czasie. Ascendent tego kosmogramu znajduje się w wadze, więc znalezienie balansu, porozumienia z innymi będzie dla nas ważne w tym czasie. Jednak położenie węzła północnego w Baranie nadal mówi o tym, że to my nadajemy kierunek naszemu życiu i że to, co podpowiada nam nasz instynkt, powinno znajdować się na pierwszym miejscu. Chiron w Baranie w siódmym sektorze tego kosmogramu przypomina nam też, że relacje, kontakty z innymi, że poprzez te relacje, poprzez kontakty z innymi możemy uzdrowić niezaopiekowane części nas samych. Jowisz 26 maja przeszedł do znaku Bliźniąt. Ostatni raz Jowisz w znaku Bliźniąt znajdował się w latach 2012-2013. Warto wrócić pamięcią do tego czasu i zastanowić się, co się wtedy działo w naszym życiu. Jowisz w Bliźniętach w trygonie do retrogradującego Plutona w Wodniku to bardzo pozytywny, harmonijny aspekt, to chęć poznawania nowych kultur, a także połączenie myślenia logicznego i abstrakcyjnego. Nietuzinkowego sposobu myślenia, synteza tych danych, synteza myślenia, zmiana sposobu postrzegania, zmiana percepcji. Warto wykorzystać ten aspekt do wprowadzenia w życie nowych idei, tworzenia swojej wizji, zakładania nowych biznesów oraz czerpania korzyści finansowych z naszych talentów, bazując na ciekawości, bazując na informacji. To aspekt, który mówi o zmianie, o zmianie wewnętrznej i zewnętrznej. Jak nasza zmiana wewnętrzna przekłada się na to, co na zewnątrz? Jak zmiany, które zachodzą na zewnątrz, wpływają na to, co dzieje się w naszym środku? Sekstyl Jowisza w Bliźniętach do Neptuna na ostatnich stopniach znaku Ryb zachęca nas do dzielenia się z innymi naszymi talentami, tym, co w nas wyjątkowe i niepowtarzalne. Jowisz w Bliźniętach, tworząc trygon do Plutona w Wodniku, daje też szansę na to, że wokół nas mogą pojawić się ludzie myślący podobnie, kierujący się podobną wizją, o podobnych pasjach i zainteresowaniach, Tacy, którzy nas wspierają. To aspekt, który mówi o tym, że dzielenie się naszymi talentami ze światem, czerpanie z własnych, unikalnych zasobów daje nam możliwość utworzenia wspólnoty, której czujemy się częścią. Zachęca nas także do otwierania się na nowe sposoby zarabiania pieniędzy, do wykorzystywania swojego potencjału digitalnie za pomocą nowych technologii, których rozwój niesamowicie przyspiesza w związku z wejściem Plutona do Wodnika po kilkunastu latach przebywania w Koziorożcu. Jowisz w znaku Bliźniąt pozostanie kolejne 12 miesięcy. Merkury znajdujący się w Bliźniętach w trygonie do Plutona sprawia, że wszystko, co zaczniemy w tym czasie, ma ogromną szansę na sukces, na powodzenie. Na to, że za sprawą tego, co komunikujemy, co głosimy, mamy szansę dotrzeć do wielu ludzi, zyskać uznanie, ale także uzyskać wsparcie otoczenia. Mówi też o zmianach naszego otoczenia, o tym, że ludzie, którzy są wokół nas, są naprawdę różni. Koniunkcja Jowisza z Merkurem pobudza naszą ciekawość świata, chęć ekspansji, zachęca do otwarcia się na nowe. Mówi o tym, że poznawanie świata z dnia na dzień może prowadzić także do zmiany naszej perspektywy, może prowadzić do zmian naszego sposobu myślenia. Kwadratura <clears throat> Wenus do Saturna w czasie tego nowiu, bo taka też jest obecna, może spowolnić niektóre z naszych działań. Na naszej drodze może pojawić się jakaś przeszkoda, która może sprawić, że poczujemy, iż być może nie do końca jesteśmy w stanie osiągnąć nasze cele. Aspekt ten jednak pozwoli nam też zrozumieć, jakie ograniczenia zarówno w nas samych, jak i w naszym otoczeniu blokują nas przed osiągnięciem osobistego spełnienia. Tak bowiem działa Saturn. Przed osiągnięciem osobistego dobrobytu, stworzenia udanej relacji, powodzenia biznesowego jakiegoś projektu. Pomoże nam odciąć się od pewnych niesprzyjających dla nas okoliczności, ludzi, ale także wewnętrznych blokad. Zaraz po nowiu, pomiędzy 9 a 11 czerwca, dojdzie też do koniunkcji Księżyca z Westą, planetoidą, która jest odpowiedzialna za harmonię, dobrobyt, balans, ale także taki centralny punkt, z którego jesteśmy w stanie czerpać moc do rozwoju. Ten aspekt obiecuje, że mimo trudności, jakie możemy napotykać na naszej drodze, Za nasze wysiłki, za nasze starania zostaniemy nagrodzeni i że w dłuższej perspektywie było to dla nas opłacalne. Te wysiłki były dla nas opłacalne. Zaraz po nowiu Księżyc też znajdzie się w raku i utworzy nieharmonijny aspekt do tej planetoidy, do Westy. Warto więc w tym czasie, w tych dniach zaobserwować, który obszar naszego życia, naszego zdrowia, naszego ciała, naszej psychiki, traktowanej jako dom, zarówno fizyczny i psychiczny dom, powinniśmy bardziej zadbać. Przejście Marsa do znaku Byka zaraz po nowiu mówi nam o tym, iż być może wszystko wymaga trochę więcej czasu. Zrozumienie tego, że nie wszystko będzie działo się od razu, że nie wszystko będzie toczyło się szybko. Zrozumienie i akceptacja tego, że pewne rzeczy po prostu wymagają większej ilości czasu, pomoże nam łatwiej przejść przez ten okres. Mars w Byku to także czas koncentracji na tym, co jest dla nas ważne, koncentracji na naszych zabezpieczeniach. Możliwe, że w czasie tego tranzytu będziemy bardziej uparci, że będziemy bardziej trwać przy swoim, że będziemy bardziej skupieni na sobie. Trzeba tutaj będzie zbalansować tę energię powietrznych bliźniąt, otwierania się na nowe, z energią Marsa w Baranie, który jednak mimo wszystko nie na każdą zmianę jest do końca otwarty. Opozycja Lilith do Neptuna może przyczynić się też do pojawienia się w nas pewnych nieuświadomionych lęków, obaw i skłaniać nas do patrzenia przez świat bardziej przez pryzmat naszych emocji. Warto więc w tym czasie przyjrzeć się temu, co do nas przychodzi, zadając sobie pytanie, co dana emocja, dany lęk, dana obawa, dana negatywna myśl, która się pojawia, mówi nam. Dlaczego się pojawiła? Jak mogę to zmienić? W tym czasie możemy sobie uświadomić, skąd biorą się te negatywne myśli, nasze blokady, nasze lęki, nasze ograniczenia, a tym samym zacząć to zmieniać, aby w pełni wykorzystać potencjały, jakie niesie ze sobą pobyt tylu planet w Bliźniętach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie lajki, komentarze. Na ten intensywny, intelektualny czas życzę nam otwartości na to, co przychodzi do nas z zewnątrz. Otwartości na to, że ludzie są różni, że życie jest różnorodne. Nie zapominając jednak o naszych marzeniach, planach, naszych wizjach. Nie pozwólmy sobie zagłuszyć naszych pragnień przez ten zewnętrzny gwar.
Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.